W Płocku wciąż obowiązuje ogłoszony tydzień temu alarm przeciwpowodziowy. Został wówczas wprowadzony z uwagi na zator lodowy na Wiśle poniżej miasta, w miejscowości Popłacin, blokujący swobodny przepływ wody i powodujący przybór rzeki. Utrzymany jest też alarm przeciwpowodziowy, który w minioną środę wprowadzono w siedmiu położonych nad Wisłą gminach powiatu płockiego: Wyszogród, Gąbin, Mała Wieś, Słupno, Bodzanów, Nowy Duninów i Słubice. Rozpoczęte w sobotę i kontynuowane w niedzielę lodołamanie na wiślanym zbiorniku włocławskim, który rozciąga się od Płocka do Włocławka, zostało w poniedziałek wstrzymane. Lodołamanie na zbiorniku wodnym Włocławek jest zawieszone do środy, ze względu na panujące obecnie niekorzystne warunki hydrologiczno-meteorologiczne, przekazały w poniedziałkowym komunikacie Wody Polskie. Jak podano w informacji, we wtorek odbędzie się kolejny sztab i zostaną podjęte dalsze decyzje w sprawie. Jeszcze w sobotę na wiślany zbiornik włocławski wypłynęły lodołamacze Wód Polskich, sześć jednostek, z których cztery popłynęły w górę rzeki, docierając do Dobrzynia nad Wisłą. W niedzielę akcja lodołamania była kontynuowana, lodołamacze dotarły tym razem na wysokość miejscowości Dąb Polski. Decyzja o użyciu danego dnia lodołamaczy, jak zapowiadały wcześniej Wody Polskie, ma być podejmowana na bieżąco. Jak podały we wtorek Wody Polskie, Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Warszawie, sytuacja na Wiśle na odcinku Kępa Polska, Włocławek ustabilizowała się. Na zbiorniku Włocławek utrzymuje się zamarznięta kra, przepływy przez stopień wodny Włocławek mamy na poziomie osiemset piętnaście metrów sześciennych na sekundę. Lodołamacze pozostają w pogotowiu, podkreślono w informacji.